Jak dobry mamy węch?
Przekonajmy się. Witam w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym komplikujemy proste rzeczy.
Moi drodzy, dzisiaj Ultimate Challenge używamy tylko jednego zmysłu, żeby rozpoznać rzeczy.
Tak się składa, że to mój najsilniejszy zmysł.
Tak, Mandzio miał kiedyś operowany nos i wrócił mu węch, poznał go.
50 razy.
Dopiero węch poznał w wieku 28 lat.
Tak. Dokładnie. Teraz mają 43 i jestem specjalistą od wąchania.
To prawda.
Potrafię wywąchać wszystkie najświeższe foty na Instagramie i najfajniejsze odcinki na jeszcze więcej. Mam nadzieję, że również tego się kiedyś nauczycie, ale młodzi adepci potrzebujecie na to przynajmniej 15 lat doświadczenia w...
Dokładnie tak. W wąchaniu.
Chciałem jakoś fajnie to zamknąć, ale mi nie wyszło.
Olfaktorycznej sztuce.
O <laughs> Teraz wszyscy googlujemy to słowo, zapraszamy do odcinka.
Słuchajcie, moi drodzy, witamy w przedstawieniu zasad. Sprawdzajcie, googlujcie to słowo. Ja to słowo znam z książki Pachnidło. Bardzo dobra książka, swoją drogą polecam. I tam było właśnie, że można rozpoznać coś olfaktorycznie. Nie wiem, czy to dokładnie dobrze użyłem tego słowa w tym momencie, ale
Okej. Słuchajcie, generalnie o co chodzi w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj mamy opaski na oczach i będziemy mieć coś takiego na nosach. To są zatyczki do nosa i one są...
pływackie swoją drogą.
Tak, one służą tylko jedynie do tego, żebyśmy nie czuli zapachu na samym początku.
Żeby pływać.
Potem jak już skoczymy do wody i już zostanie nam podstawiona rzecz tutaj do powąchania, to wtedy ściągniemy te zatyczki i spróbujemy po zapachu rozpoznać, co właśnie wąchamy.
Tak.
Mamy klasycznie 3 próby, po dwóch próbach Marceli nam podpowie, co to takiego może być, jeżeli w ogóle nie będziemy zgadywać. Ja mam koło ratunkowe, które będę musiał wykorzystać, jak będę za bardzo przegrywać, a to będzie niespodzianka.
Tak, jakie? Ja podniosłem opaskę, żeby powiedzieć jedną rzecz. Zwycięzca wygrywa skok do wody na bombę, bo mamy te zatyczki do nosa, więc jest wakacje, jest ciepło, więc to jest dobra nagroda.
O! O! Dokładnie, będziemy robić skok do szklanki na jeszcze więcej.
Dokładnie tak. <laughs> Skok na szklankę. Dobra, lecimy.
<laughs> Nie! Dobra, na 3, 4 możemy ściągnąć nasze zatyczki. 3, 4.
Tutaj mamy trzy składniki. Ignacy.
Dwa rozpoznam na pewno.
Tak.
Inaczej, wiem jeden na 100%. Jeden z nich to są naczosy.
Tak.
Jeżeli to są naczosy...
Jest jedyny zapach, który poczułem.
Tak, jedyny zawaj tryb, tak samo. Jeżeli są naczosy, to zrobię to, czego nie zrobiłem w jednym z odcinków, gdzie było ze zmienionym jedzeniem. Tam dałem naczosy z serem, tu dam naczosy, że są z salsą.
Ignacy, tutaj są dwa dipy, więc zgadłeś, tak, dobrze.
Czyli mam dwa punkty, tak?
Tak, i trzeci składnik?
Jeszcze jest jeden.
Tak.
Popcorn.
Popcorn.
Okej, czyli dwa zgadłem, mogę już wziąć opaskę?
Tak.
Dostajesz 0,66 i 6 w nieskończoności punkta.
Tak, a ty 0,33.
Albo dostajesz 2 trzecie, a 1 trzecią. Tak to też można po prostu to zrobić?
Tak też można zrobić, a w innych będą też na kilka składników?
I był ser tutaj jeszcze. Jeszcze
A, ser był jeszcze.
Tak, dwa dipy, serowy i...
jeden dip. Jezu, ile tutaj składników.
O, zarobiście. A powiedz mi jeszcze, będzie więcej jakby rund, gdzie będzie więcej składników?
Tak.
Okej, dobra, czyli te ćwiartki punktów mają znaczenie w takim razie.
Mój... Tak, widzę, że mój... To wiesz co, będzie prościej. Ignacy, dostałeś 2 punkty, ja dostałem 1. Przechodzimy dalej.
Okej, przybliżcie się tutaj do mnie i na 3, 4 możecie zdjąć.
Dobra. Gdzie jest? Dobrze mam twarz?
Okej, Mandzio, wiesz gdzie jest? Tutaj.
Nie wiem.
Dobra. 3, 4.
No, easy.
Ignacy.
Ach.
Easy. Wiesz co już, czy nie?
No to oczywiście, a co?
To są... Dobra, teraz muszę powiedzieć dokładnie, co to jest, bo to jest KFC, to mogę powiedzieć od
Dokładnie.
Tak, to jest KFC.
razu. To jest KFC i muszę powiedzieć, co to dokładnie z KFC jest.
Dokładnie tak.
Więc ja strzelę, że to są po prostu wingsy. Klasyczne te małe hot wingsy.
Ja powiem więcej, to jest 11-11 jakieś.
11, 11 myślisz, że to jest? A jak to jest, Marceli?
Nie, to jest 15 hot wingsów. Kubełek
Hot wingsy.
Hot
15 hot wingsów.
Hot wingsy.
Wingsy po prostu, była jak Hot Wingsów.
Pokaż to właśnie, on gdzie... A, tu są hot wingsy. A, klasyczne hot wingsiaki.
To Ignacy za 15 Hot Wingsów Ignacy dostaje 15 punktów, a my lecimy <laughs> dalej.
Co?
3, 4. Tutaj macie całe danie.
Chyba wiem.
Mandziu?
Wydaje mi się, że to jest gulasz, ale jaki to jest dobre pytanie i powiem, że węgierski.
Nie, nie Mandziu. Nie.
Fasolka po bretońsku.
Ignacy.
Żartujesz.
Ignacy, co ty jesteś za super człowiek, super nos?
Brawo.
Pierwszy nos kraju.
Super nos, co nie?
<laughs> Nie, wiesz, to fakt jest taki, że w ostatnim miesiącu jadłem.
No, nosa czy Ignacy wywącha każdy dobry odcinek, dlatego
Dokładnie, nie. Faktem jest taki, że ostatnio moja żona mi robiła fasolkę po bretońsku. I jeszcze analizowaliśmy ostatnio fasolkę po bretońsku w ogóle pod kątem jedzenia sobie różnych takich tam wegedań w domu.
słuchaj, 19 do 1 i lecimy dalej.
No. <laughs> 19 do 1 dla
3, 4.
Ta! <laughs> Dobra, dawaj, odgaduj sobie.
Powiem tak, mogę tego dotykać w ogóle, czy tylko po węchu?
Nie, nie mogę, tylko po węchu.
Nie, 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 bez dotyku.
To ja ci powiem, masz dwie odpowiedzi przede mną i ja ci powiem dokładnie, co to jest.
To jest odświeżacz powietrza.
Tak.
Ty się zaśmiałeś bardzo złowieszczo, niczym taki typowy właśnie zły charakter z pewnej kreskówki. To był taki śmiech, który mówił, haha, chcieliście mnie zmylić, a ten zapach pamiętam jak nikt inny.
Mhm.
I to z takiego powodu, że dynda mi koło czoła w chwili, kiedy prowadzę samochód.
Tak. Dokładnie tak. To jest Wunderbaum, choinka zapachowa.
Czy to choinka?
Tylko poczekaj, spróbuję jeszcze zgadnąć smak.
<laughs>
Jaki? <laughs>
Go, Ignacy! Go! Do mikrofalówki i spróbowanko.
Poczekaj. Nie smak, w sensie kolor.
Kolor lub nazwa.
Dobra, nazwy nie będę znał, ale kolor to jest niebieski według mnie. Poczekaj. Tak, to jest niebieski.
To ja mówię
Czy to jest mam rację?
Ignacy.
turkusowy.
Co do szczegółu.
Ignacy, dostajesz punkt.
New Car. Wiecie, skąd to wiem?
Ja nie chcę. Ja nie chcę punktu, ja nie chcę punktu.
Wiecie, skąd to wiem? W Toyocie Carinie, jak kupiłem mój pierwszy samochód, Toyota Carinę, pierwsze co kupiłem do Toyoty Cariny, to był niebieski Wunderbaum New Car. Ten zapach ze mną jeździł, potem za każdym razem kupowałem Toyotę do Cariny, kupowałem Wunderbauma New Car.
Za każdym razem, kiedy kupiłem Toyotę Carinę, już po 15 nadal był ten sam zapach.
Wiesz, że teraz jak mam Peugeota, to pierwsze co kupiłem do Peugeota to był zielony.
Old car.
Nie, to był zielony Wunderbaum, a niebieski kojarzę dobrze.
Czy jak będziesz miał kolejny samochód jakiejś nowej marki i tak dalej, inny kolor?
To będę kupował Old... Nie, New Car kupię.
New car kupisz, dobrze.
Nie Car. Nie wiem, zielony kupiła mi Dominika. Nie ja kupiłem, ja bym kupił New Car, niebieski.
<laughs> To słuchajcie, jeżeli kiedyś spotkacie Ignacego na evencie, wiecie, co mu dać jako prezent.
Tak, możecie mi dać choinkę zapachową.
Będzie miał do końca życia.
To malucha. Dobra, to idziemy do następnej rundy.
Okej, tutaj bym was poprosił.
Aha.
Dostajecie kieliszek. Poprosiłbym was, żebyście wylali troszeczkę na rękę i sobie wtarli w ręce.
Mogę z palca sobie wetrzeć?
Tak, nie ma problemu.
Dobra, już?
Okej, i zdejmijcie już.
O Jezu, ja wiem, co to jest.
Ja już też wiem.
Ignacy?
Dobra, odpowiadaj. Mam przewagę 20 punktów.
Nie, nie, śmiało, byłeś pierwszy, byłeś pierwszy.
To są dwie rzeczy mogą to być. Może to być albo amol,
To pierwsza odpowiedź? Nie.
No.
Dobrze. A druga rzecz to może być ten na gardło zielony Tantum Verde.
Nie, też nie.
Okej, w ogóle w innym kierunku poszedłeś. Nie, miałeś kiedyś przyjemność, uważam, że to jest przyjemność do dzisiaj, miałeś robione na plecach bańki.
No. Mój ojciec umie robić bańki. Ostatnio go prosiłem, żeby mnie nauczył robić bańki.
Bańki. I to właśnie smarowało się czymś właśnie takim miętowym, alkoholowym.
No. Alkoholowym. Nie, do baniek było, wiesz co, bardziej alkoholowe, to jest bardziej miętowe, to nie jest alkoholowe.
Może bardziej miętowe.
Bo to musisz, wiesz, tam podpalić, nie?
Ale to było moje pierwsze zgadnięcie.
No.
Zgadłem, nie zgadłem?
To zgadnij jeszcze raz i zobaczymy, jaka podpowiedź pójdzie.
To jak nie zgadłem, to ja uważam, że drugie, że... Ale to w ogóle jak eukaliptus taki...
Tak, to jest eukaliptus, dlatego ja strzeliłem pierwszy amol, a potem...
Tak, tak. Ja bym powiedział, że to jest ewentualnie do smarowania na albo...
Jesteście bardzo blisko.
Na przeziębienie do smarowania to jest takie, żeby to jest, to się smaruje plecy, to jest amol, aha, to jest amol, czyli to jest to samo, no to nie powtarzam twojej odpowiedzi.
Wiem, co to jeszcze może być. No to ja mówiłem amol, to jest amol, Mandziu. Tak, to jest amol.
To na komary.
Dobra, to nie, no to... Dobra, to nie jest na komary.
Odpowiedź jest dużo...
Nie, poczekaj, nie mów nam jeszcze odpowiedzi, może
A, jeszcze bez
Czekaj, czekaj, czekaj,
dwie.
podpowiedzi?
jeszcze trzecie mamy.
Okej.
Jeszcze po trzecie mamy. Teraz można nam dać podpowiedź, ale ja myślę, że będę chciał odpowiedzieć, więc daj podpowiedź.
Okej, powiem tak, że odpowiedź jest bardzo blisko i za bardzo kombinujecie.
Dobra.
Ignacy?
Za bardzo kombinujemy. Dobra, będę kombinował tak jak myślę. To może być jeszcze... Nie, to nie może być to, bo jeszcze chwilę myślałem, że to jest Bengay, to się chyba nazywa, ale to nie jest moja odpowiedź, <laughs> przepraszam. Bengay to jest to do rozgrzewania przed sportem. Myślę, że to jest może po prostu, kurde, nie wiem, maść eukaliptusowa, nie wiem, coś takiego.
Olejek eukaliptusowy, dokładnie.
Olejek eukaliptusowy, no po prostu. Żeśmy polecieli po prostu tak, że z kombinatoryką, że
On jest
Ale od razu skojarzyłem ten zapach, to jest jeden z najładniejszych zapachów, uważam.
każde leki na gardło go mają.
Uwielbiam ten zapach, tak.
maście.
Każde maści go mają.
W sensie ja powiem tak, ja bardzo lubię, to jest jeden z moich ulubionych zapachów. Mogę o tak powiedzieć, to jest jeden z moich ulubionych zapachów. Jeszcze nie tak, żebym go wąchał cały czas, ale jak teraz sobie tak powąchałem, to tak uśmiech na twarzy mi się pojawił.
Bardzo ładny, eukaliptusowy jest super. Ale wiesz, jak zdejmujesz nagle opaskę, tak, jak zdejmiesz opaskę, to nagle się okazuje, tylko zwykły przezroczysty płyn, wiesz?
Może to nie uśmiech bąbelka, ale mój uśmiech.
I to jest nagle takie smutne.
Nieprawda, w moich oczach zamkniętych, teraz zasłoniętych, to jest piękna, zielony gaz wypełniający moje tego.
Tak. To jest ten zapach, to inaczej. Tak jak ja miałem Wunderbaum, tamtego wąchałem, wiedziałem, że ten zapach jest niebieski, to ten wiesz, że jest zielony. To prawda.
Tak, mimo że jest przezroczysty.
Mimo że jest przezroczysty. Dobra, idziemy do następnej rundy.
Tu macie przed sobą szklankę. Możecie.
Trzymam ją w rękach, trzymasz, Mandziu?
Trzymam.
Dobra.
3, 4.
Okej.
Ach, ten słynny zapach niczego.
Nie. To nie jest zapach niczego.
Wcale tego nie zrobiłem.
Mandzio?
Czy to jest woda z mąką?
Nie. Ignacy?
Czy to jest mleko po 30 sekundach w mikrofalówce?
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Jak to był punkt.
To jest coś, co nie mam bladego pojęcia, czym to jest. Jestem bardzo ciekawy. To ma bardzo...
O, jaki... No, to zadam Ci takie pytanie.
No.
Jakiego koloru jest według Ciebie ten zapach?
To musi być białe.
Białe. Nie? Od razu wiesz, że to jest białe.
Białe. Białe. W tym jest jakaś mąka czy coś. Tylko co to jest? Bo to nie jest po prostu mąka z wodą, tylko to coś jest. I to nie jest coś super. Znaczy, co ja zrobiłem?
Nie, musisz chyba musimy już prosić o podpowiedzi, po jednej.
No chyba już.
Podpowiedź?
No.
Okej, mieliście rację, to jest białe.
A, to dzięki za podpowiedź.
Dzięki za podpowiedź.
To jest mała podpowiedź, a druga podpowiedź to jest taka, że jednym ze składników tego jest mleko.
Mhm.
Czyli dobrze powiedziałem z mlekiem na początek.
Tak, tak, ale jakby to jest cała mieszanina.
Ale powiedziałem, że po 30 sekundach to się nie liczy.
Cała mieszanina z mlekiem. Co to może być za mieszanina z mlekiem? To pachnie mi czymś dziwnym, takim drożdże w mleku?
Nie.
No dobra.
Dobra, to była odpowiedź twoja, tak?
No tak, no była.
Ignacy?
Dobra, to ja powiem mleko z miodem i z czosnkiem.
Nie.
Co?
No, myślałem o leczniczym tym wariancie.
Nie. Ale nie ma ani czosnku, ani miodu w tym zapachu.
No właśnie nie ma, więc tak szczerze. Mieszanina z mlekiem. No kakao to nie jest. No ten zapach jest biały, to wszyscy wiemy.
Nie wiem, cały czas czuję taki...
Ja tylko mleko przebija mi się.
Ja czuję to mleko, wiesz co, czuję taki smętny posmak czegoś, co kurde pachnie jak cement trochę.
To co, podpowiedź ostateczna?
<laughs>
Ostateczna podpowiedź, no.
Okej, to będzie taka podpowiedź, że jakby tutaj będzie zależało od refleksu.
No.
Znaczy większość osób, które chodzą na siłownię, piją ten wywar. Ignacy.
Białko.
Tak, szejk białkowy.
Białko, białko.
Wow, rzeczywiście, białko ma taki nieprzyjemny ten zapach, jeżeli chodzi o tak...
Nie pomyślałbym o tym. Wiesz co, ja piję smakowe białka.
Smakowe białka mają normalny zapach, a to jest takie białko dla poważnych ludzi.
No. No to... Bo to było to białko, co chyba kiedyś było w jednym odcinku. Nie, inne kupiliście?
Nie, to jest nowe, zwykłe.
Nowe zwykłe kupiliście?
Nowe, zwykłe białeczko.
Okej, po prostu białko.
Nikt się go nie napije, bo pachnie paskudnie.
Nie, nie pachnie.
<laughs> W sensie nie pachnie w ogóle. Nie pachnie przyjemnie, przechodzimy dalej.
Nie ma smaku.
Cały zestaw. 3 składniki.
Cały... Dobra, na trzy.
3, 4.
Fuj. Nie fuj.
Ignacy.
Na pewno są tu ogórki
Jakie?
Jakie?
kiszone.
Kiszone.
Dobrze.
Dobra.
Dobrze. Mandzio.
Ziemniaki.
Ha, też byłem tutaj.
Tak.
Ostatnie. No dobra, jeżeli to były ogórki, ziemniaki, to strzelę schabowy.
Nie.
A ja uważam, że to nie jest schabowy, ale uważam, że dobrze trafiłem z gatunkiem mięsa, jeżeli chodzi o wieprzowinę. Uważam, że to jest gulasz wieprzowy.
Nie.
Nie.
Też nie.
To jest kurczak.
Tak.
Co?
Tak.
Patrz.
Delikatny obiadek niedzielny.
Delikatny obiadek niedzielny. No ten kurczak wygląda naprawdę na delikatny taki.
Bardzo delikatnie, taki ze zmywarki elegancko.
No wygląda ze zmywarki albo ze szpitala, co nie?
Sam raz ze zmywarki.
To jest podobny poziom.
Tak. I porcja też wielkości szpitalnej, powiedziałbym.
Tak, dokładnie tak. Ale i ogórek jak zawsze, wiesz, na bogato.
Powiedziałbym, że tak. Absolutnie nie wiem, gdzie są punkty. Łukasz, przepraszam cię, jeżeli musiałeś to liczyć. Bardzo nam przykro.
Ignacy dostał teraz 15.
Kolejne 15 dla mnie, więc nie wiem, jak ci pójdzie.
Mamy jeszcze jedną rundę chyba.
Jeszcze coś mamy?
Nie, jeszcze ostatnia rzecz.
Ostatnia runda przed nami.
Ostatnia runda, czyli słuchajcie, teraz pora na rundę o wszystko.
No dobra.
Ostatnia rzecz.
Dobra, 3, 4.
O, nos, nos, halo. O Jezu.
Tylko pytanie teraz, co? Musimy zgadnąć markę.
No. To jest zwierzęce, nie?
Ale musimy zgadnąć, czy to jest Pedigree, czy Chocapic. Pedigree.
Czokapik? <laughs> Tak, to jest Nesquik akurat.
Tak.
Nie, Pedigree albo jak się nazywa ta druga?
Tak. Nie, to jest Dentastix. To musi być Dentastix od Pedigree.
Dentastixy chyba.
Dokładnie. Dentastix od Pedigree.
Siema, 50 punktów.
Dokładnie, Mandzio wygrał wszystko. Mandzio wygrał wszystko i może...
Jako nagroda, jako kara dla Ignacego za przegranie musi to ugryźć.
Nie.
<laughs>
Cały odcinek wygrywałem.
Nie no, żartuję sobie.
No nie będzie aż tak dobrze.
Słuchajcie, zapraszamy was na jeszcze więcej, będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej różnych, jeszcze więcej. A jeszcze więcej, w ogóle mniej więcej we wtorek, czwartek i sobotę o godzinie 18.
Hej.
Cześć!